Czyli na początek wyznaczmy wartości funkcji trygonometrycznych kąta. Nazwijmy go sobie alfa, no ale najpierw musimy ten kąt zaznaczyć w układzie współrzędnych. Wiemy, że do końcowego ramienia należy punkt minus trzy, jeden, czyli ten punkt. Łączymy, zatem tutaj mamy kąt alfa. No i skoro mamy punkt, znamy x, znamy y, no ale zauważcie, że jeszcze potrzebujemy r, czyli promienia wodzącego, który sobie wyznaczymy z tego wzoru. Czyli tak, r to będzie x kwadrat, czyli minus trzy kwadrat, dodać y kwadrat, czyli jeden do kwadratu, minus trzy do kwadratu dziewięć, jeden do kwadratu to jeden, dziewięć plus jeden to dziesięć, czyli mamy pierwiastek z dziesięciu. No i teraz zapiszmy sinus kąta alfa, to będzie y przez r, czyli jeden przez pierwiastek z dziesięciu. Możemy się pozbyć niewymierności, czyli licznik i mianownik mnożymy przez pierwiastek z dziesięciu. jeden razy pierwiastek z dziesięciu to pierwiastek z dziesięciu. Pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z dziesięciu to pierwiastek ze stu, czyli dziesięć. Kosinus alfa to będzie x przez r, czyli minus trzy przez pierwiastek z dziesięciu. Mnożymy licznik i mianownik, czyli minus trzy razy pierwiastek z dziesięciu to minus trzy pierwiastki z dziesięciu, a pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z dziesięciu to pierwiastek ze stu, czyli dziesięć. Czyli mamy minus trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć. No i jeszcze tangens byśmy chcieli wyznaczyć, czyli tangens to y przez x, czyli jeden przez minus trzy, a jeden przez minus trzy to minus jedna trzecia. Mamy już wartości i teraz pewne rzeczy chcemy sobie sprawdzić. Najpierw byśmy chcieli sprawdzić, czy sinus kwadrat alfa dodać, tutaj sobie spojrzę tak, to jest wzór na jedynkę trygonometryczną, plus kosinus kwadrat alfa, czy to będzie równe jeden, czy będzie nam się zgadzało. No to tak, sinus alfa wiemy, że to będzie pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć. Tu mamy sinus kwadrat, czyli pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć podnieśmy sobie do kwadratu, bo jak to będzie sinus, to do kwadratu to sinus kwadrat alfa. No to oczywiście jak to w ułamkach podnosimy do kwadratu i licznik, i mianownik. Czyli pierwiastek z dziesięciu do kwadratu możemy rozpisać jako pierwiastek z dziesięciu razy pierwiastek z dziesięciu. Mamy mnożenie pierwiastków tego samego stopnia, czyli możemy sobie pod jednym pierwiastkiem to pomnożyć.
Mamy zatem pierwiastek ze stu, a pierwiastek ze stu to będzie dziesięć. Czyli tu mamy dziesięć, a tu dziesięć do kwadratu to będzie sto. Skracamy i otrzymaliśmy jedną dziesiątą. Czyli zamiast sinus kwadrat alfa podstawmy jedną dziesiątą. Dodać, tu mamy kosinus kwadrat alfa, czyli kosinus alfa to tyle, czyli kosinus kwadrat to będzie ta liczba do potęgi drugiej, czyli minus trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć do kwadratu. No to tak, przede wszystkim zauważcie, że jeżeli podnosimy sobie liczbę ujemną do potęgi drugiej, no to wynik na pewno otrzymamy dodatni. No to po kolei. trzy do kwadratu to dziewięć, pierwiastek z dziesięciu do kwadratu to już liczyliśmy, tutaj mamy dziesięć, no i dziesięć do kwadratu to sto. Skracamy. dziewięć razy jeden to dziewięć, w mianowniku zostało nam dziesięć. No i faktycznie zauważcie, że jedna dziesiąta plus dziewięć dziesiątych to będzie dziesięć dziesiątych, a dziesięć dziesiątych da nam jeden, czyli to jak najbardziej będzie prawda. Tu jeszcze nie wiemy, to już tak naprawdę widać, że lewa strona równa się prawej, czyli to jest prawda. No i teraz podpunkt B jeszcze. W podpunkcie B mamy prościej, bo mamy sinus alfa przez cosinus alfa równa się tangensowi kąta alfa. No tyle prościej, że nie musimy tego już podnosić do kwadratu. Czyli tak, wiemy, że sinus alfa, spójrzmy, to będzie pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć. Czyli my z boku najpierw wyznaczmy sobie wynik tego dzielenia. Nie będę zapisywała tego jako ułamka piętrowego, tylko kreska ułamkowa nam zastępuje znak dzielenia. Czyli sinus alfa, jeszcze raz spójrzmy, to jest pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć, podzielić, bo mamy kreskę ułamkową, przez cosinus alfa, czyli cosinus alfa to minus trzy pierwiastki z dziesięciu przez dziesięć. No to skoro dzielimy dwa ułamki, to pierwszy ułamek mnożymy przez odwrotność drugiego, czyli minus dziesięć przez trzy pierwiastki z dziesięciu. No i możemy sobie skracać, czyli te pierwiastki możemy, ponieważ tu mamy mnożenie, dziesiątki również, czyli tak, liczba dodatnia razy ujemna da wynik ujemny. Liczniki najpierw jeden razy jeden to jeden, jeden razy trzy to będzie trzy, czyli mianowniki też, czyli z tego dzielenia otrzymamy minus jedną trzecią. No i teraz tangens alfa sprawdźmy, to minus jedna trzecia, czyli lewa strona jest równa stronie prawej.